Dzień dobry, jestem Farben osiem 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 i witam was w drugim odcinku Zagrajmy z Farbenem w Minecrafta. Właśnie zaraz zacznie się wschód słońca i tam była nasza jaskinia. Widzicie, tam jest dżungla i poszłem kawałek i od tamtego odcinka na pewno zmieniło się niewiele. Znalazłem te super góry, później tam jeszcze pójdziemy i po-, pokażę wam. Ściąłem drewno na dom. I no i tutaj teraz zacznę właśnie sobie teren wyrównywać na domek. I chciałbym wam jeszcze kilka rzeczy powiedzieć. Pierwsza i taka najważniejsza to czekam w końcu na jakiegoś suba, bo na razie nie doczekałem się ani jednego. No cóż, trzeba się zrobić łopatę. I tak ogólnie to dzisiaj wrzucę odcinek z World of Zacha. Jak się w ogóle do mnie odezwie, bo od dwóch dni nie daje się znaków życia. <laughs> No, także jak skończę to wyrównywać, to wrócę do was, bo nie wiem, nie widzę żadnego nic fajnego w tym, że kopię dirt, więc dobrze, jestem już i tak z tego drewna zrobimy takie jakby, no nie wiem, dobra, nieważne. Tak, stąd, tak, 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 tak. Teraz tu. Dobrze, tak i będzie. Trochę mi drewna na ten domek pójdzie, no ale kij z tym.
Taki. Hmm. Dobrze, tu jestem też sześć, raz, dwa. Mm, dobrze, już jestem. I tak, nazbieram sobie trochę tego drewna. No co, będziemy robić ten domek, nie? Tu, później coś jeszcze da innym drewnem i jeszcze szyby. Ale to już nie dzisiaj, no. Nie mam czasu za bardzo. Fuck, co to miało być? Dobrze, tu, teraz tu. Teraz będzie tak. Nie, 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 inaczej. No, właśnie tak. Dwa. Dwa. O. Tak, tylko że jeszcze trochę inaczej. O. Spoko. I teraz... Teraz weźmiemy sobie to, zamienimy na deski. Dwa. Nie, nie, inaczej. Tak, to będzie tak, no. Tak. Tak. Czekajcie, muszę na chwilę zejść. Tak, tak, aha, i tutaj ten słupek. <clears throat> Dobra. Tu.
I tak to będzie wyglądać do końca budowy, więc co was będę zanudzał, zrobię cięcie, także wiecie. Do zobaczyska zaraz. No i tak wygląda kawałek jeszcze niedokończony, ale już nie mam dzisiaj czasu. Niedokończony domek, bo ten odcinek jest dzisiaj bardzo krótki, bo serio nie mam czasu. Tu będzie jeszcze tak, okna, tu będą podwójne schody, tu podwójne schody, tu szyba, tam szyba, tam szyba, tam szyba i tak dalej, tak. Drugie piętro i dach. No ale to już, jak to mówiłem, nie dzisiaj, bo serio nie mam czasu. To mówię dla was Farben osiem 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 i subskrybujcie, komentujcie i na razie.